Cześć! Dzisiaj pokażę trzy stylizacje z moją ulubioną bluzką, którą możecie wykorzystać na Andrzejki, Sylwestra, a myślę na domówki na pewno. Tadam! Oto jest bohater programu. <laughs> No właśnie, to jest ta moja bluzko tuba, którą wykorzystuję jako bluzkę albo jako spódniczkę. Pokażę ją właśnie dzisiaj w tych stylizacjach, do, do której wykorzystam różne elementy. A jest to właśnie taka bluzka, ona ma, no wy znacie na pewno tu gumeczki, więc ona się ciągnie, jest cała z cekinów, błyszczy się, więc myślę, że idealnie nada się właśnie na taką imprezę jakąś andrzejkową czy domówkę. No i pierwsza stylizacja, za chwilę y, mniej w niej zobaczycie. Y, Dzisiaj ubiorę do tego właśnie koszulę białą wykorzystam. Możecie również, ona jest taka krótka, sprawdzicie. No i taki element błyszczący, tutaj dodam krawat. No i będzie właśnie ta bluzką spódnica teraz w formie spódnicy. Tutaj mam takie leginsy, strasznie je lubię. One mają tutaj taki elegancki, taki zdobiony pas, takie naszywane kwiatuszki, takie jakieś tasiemki, elementy błyszczące, obszyte są imitacją skóry kieszenie, wąskie, podkreślają właśnie figurę, do tego oczywiście szpilki i bluzeczka i ta właśnie tuba będzie w formie, znaczy w roli bluzeczki do tych leginsów. No i w mojej szafie znalazłam jeszcze taką atłasową spódnicę. Pamiętam, że byłam raz w tym zestawie, było to bardzo dawno temu, więc ta spódnica też już ma parę lat, ale teraz, jak widziałam w sklepach, są modne takie właśnie krótkie, szerokie spódniczki. Ona tutaj ma jeszcze taką szarfę, którą wiążemy w kokardę boku. No i oczywiście mój ulubiony kolor, także zobaczycie też w tym zestawie. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłam. Myślę, że znajdziecie coś w swojej szafie i pokombinujecie i nie będziecie musiały wydawać pieniędzy.